No, MC Midgard najlepszy serwer <laughs> w Polsce. <laughs> Prawda? Nie kłamię.
Ja ten no.
A ja mogę z tobą zamieszkać?
Tak. Daddy.
Daddy?
<laughs>
Ale mam cringe.
Sorry, jestem z Yetim. <laughs>
<laughs> Idę się zapłakać w kącie. Ej, co to? Co to ma znaczyć? Tak przy ludziach?
O.
Tak przy ludziach? Kiedy? Ej.
No. Ogólnie to ja sobie chcę zbudować na razie domek w stylu średniowiecznym, tak żeby on był jakiś taki ładny wyglądał. A nie jak jakiś taki.
Jakiś taki. No ej, mój jest ładny.
Tak, jak przez okno. Piorun cię walnie, bo tu często lubią pioruny bić.
I bardzo dobrze.
Sądzę, że to nie przypadek.
O. Jestem samolubny, biedny, chamski i niemiły.
Tak, potwierdzam. Gdzie ta wioska?
Chodź, ja cię do niej zaprowadzę. Bardzo daleko się do niej idzie.
A to tak daleko, a ja chciałabym ze znajomymi mieszkać. Elo, elo.
Przyjmujemy liderów. Aha!
<laughs>
Potem do jakiejś jopki.
Aż się oplułam z wrażenia. Bo ci odda.
<laughs> Axolotl!
O kurde!
Axolotl!
Przepraszam, nie chciałam.
Umieram, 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 umieram.
Serio? Masz, jedz.
Pół HP.
Kurde. O, główka. <laughs>
Mam was już gdzieś. Jak będziecie mi ktoś chciał pisać.
To nie piszcie, bo nie odpowiadam.
Tego.
<laughs>
Dokładnie. Jakby trudno, Surimi zostaje zbanowana przeze mnie. Haha.
Sorry, not sorry.
Poczekasz tydzień, 2 tygodnie, to cię odblokuję, przypomnij mi się.
No, uspokoisz się w tym momencie.
Przemyślisz swoje zachowanie. Boże, zaś mam łączenie z serwerem.
Jest owca.
Kapi, powiedz, że jestem na bardzo nawalony, że nie mogę wejść, nie?
O no.
Nie, będzie git.
Przecież ja jestem na czwartej kresce. O, mogę wejść, dobra.
<laughs> Ja się posikałam. Jak ja mogłam hasło pokazać. Fajne hasło. Dzięki, już zmienione.
Och, daddy. Jak to nie mili? Ja jestem empatyczny. Powiedziałem, albo płacisz i dostajesz, albo nie płacisz i wypad. Wybrałeś drugą opcję. Ja ci powiedziałem 100 tysięcy i klucz jest twój.
<laughs>
A tak to nie ma tiruriru. Ty chcesz za darmo dostać?
Tirury.
To ty myślisz, że co?
Że od tak znajdziesz sobie typa, który wejdzie na serwer, dostaniesz z nim ślub i masz 10 tysięcy? Nie ma tak! Yeti, zamknij się, nawet się nie odzywaj.
Nie? <laughs> A gdzie ty mieszkasz?
Ja tam za tamtą ścianą.
No, co się pojawi, to z mieczem do mnie.
Aha.
Lubisz to.
Może on chce ci go w tyłek wsadzić po prostu. Budowniczy, wszystko spierniczy, bo budowniczy nie jest sam, jest nim Czakoski, co dupę moczy i sobie siedzi o tak.
Okej.
Dobra.
<laughs>
Zarapuję coś.
To i tak było lepsze niż Hoku... Nie, Chocki, Kocki, NCPC.
Mam <laughs> lewe ręce. No. Ej, codziennie ja ten tekst teraz słyszę. Od każdego. Nie chcę być znana z tekstu. <laughs>
Już za późno. Sama sobie zgotowałaś, że tak powiem, ten los.
Kurde, niedobrze.
I będą tu te drzewka, czy nie będą?
Czakoski napisał na streamie.
Śledzi nas.
Ten, co sra i ogląda w jednym momencie. Wiesz, dziwnie się czuję, jak oglądasz mnie srając.
On sprawdza, czy z nikim nie pisze na serwerze.
<laughs> Tak.
<laughs>
Oj, oj, oj. Nie sram. Nie, nie, nie. Winny się tłumaczy.
Dobra, ja...
Gdybyś nie srał, powiedziałbyś, że srasz.
Dokładnie.
No.
Widzicie? O.
No.
Ci, którzy chcą dostać takiego robocika, który jest tutaj, tak?
No.
To muszą odnaleźć moją kopalnię, ale ona się pojawi dopiero, uwaga, dzisiaj jest, który dzisiaj jest? Dzisiaj jest, uwaga, proszę Państwa, dzisiaj jest środa, czyli uwaga, środa, czwartek, czyli w czwartek, tak, czyli jutro nagrywam odcinek i jutro będzie do znalezienia kolejna kopalnia i będzie kolejny robocik, najprawdopodobniej do wygrania. Więc panie Dominiku, masz znaleźć kopalnię, bo jak nie, to dostajesz bana.
No. Dominik, słyszałeś? <laughs>
<laughs>
No. Bardzo dobrze.
Nie, żartuję, spokojnie. Jak odnajdziesz ten, tak, tak, jesteś na live? Tak.
Nie, nie, nie.
Nie odnajdziesz? Nie odnajdziesz? Taki jesteś? To nie. Nie będziesz miał bana.
To ban.
Dokładnie. Nie, żartuję.
To jesteś kolejną osobą do bana.
Chłopaki ci banana dają.
Tak, banana.
Dobra, gramy. Ej, ej, Dominik, dobra, wypad. Dominik, gramy w papier, kamień, nożyce, dobra? Czyli papier, kamień, nożyce. Ja mam kamień, papier. Ty jesteś, ona będzie nożyczkami. I okej, i gramy, dobra?
Ej, ej, ej.
3, 4, papier, kamień, nożyce.
<laughs>
Wygrałem, bo mam kurczaka, a to jest mięso.
Bez takich.
Wygrałem, bo to jest mięso.
Ja się identyfikuję jako helikopter bojowy. Zostaw mnie, a nie nożyce. <laughs>
Boeing 390. Ja go ostatnio wziąłem w krzaki i zobacz, co mam od niego. Zapomniał zebrać.
Ja mu mówiłam, że jak chce iść, to ja nie zabraniam, ale chcę o tym wiedzieć i żeby nagrał. Nie posłuchał się. A to było za...
Bo to my na OnlyFans myśmy to wrzucali, wiesz, pieniądze są z tego, ja będę płacił.
<laughs> Kurde, no. Nie jest dobrze. Mówisz twój rozmiar. <laughs> Tak, temu.
Jezus, jaką ma fajną minkę!
<laughs> Może ty...
A już jesteś brzydki.
<laughs>
O, jaka ładna minka! <laughs> Ej, on mi się przypomniał z tego jednej tej bajki.
O. Oho. Chyba będzie... Ej, <laughs> Czakoski, gdzie ty wpadł? <laughs> Ja to wygram.
O Jezu, ale będziemy na to długo czekać.
Ała.
Ła!
To ja ała.
Czerwone, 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 czerwone musi być.
Czarne! A ja tu obstawiłem.
Czerwone, czerwone, czerwone,
Zielone. Zielone.
Czarne.
czerwone. Nie. Nie!
Czarne!
Czekaj. Nie!
Tak!
E?
Tak! Czarne! No się...
Nie!
Tak! Czarne!
Czerwone! Czerwone!
<laughs>
Tak!
Jedź dalej.
Czarne! Czarne!
Jedź, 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 jedź!
Nie!
Jedź!
Nie!
Jedź!
Jedź, nie.
Nie!
Jedź! Jedź! Jedź!
Nie!
Jedź! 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 Tak!
Nie!
<laughs> Kto go pchnął?
Nie!
Czarne! Było! Bo ty jesteś tym dzieckiem, nie? To jest jakieś takie <laughs> dupa pretensji czy coś tam. Jak on cię nazwał?
To oni mnie nagabywali. Będziemy robić, a gdzie gadać?
A teraz tam oko. Tak.
My nie gadamy, tobie masz urojenia.
My przesyłamy sobie głosówki na
Ty przepraszam, ja się nasikać.
Tak, tak.
Messengerze i puszczamy.
Dokładnie, dokładnie.
My tylko głosówki.
My nagrywamy to dzień wcześniej, a tak naprawdę gramy w tego samego dnia.
Pochwalony, <laughs> pochwalony.
A czasami to na Skype'ie gadamy jeszcze.
Tak,
No.
Albo na gadu-gadu.
bo ja cię zaraz. <laughs> Tak, gadu gadu.
Albo na gadu-gadu.
To pierwsze, mamy konwersację na gadu. Bo ja cię zaraz urwę łeb na tak, G, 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 G.
Pomarańczowe są o wiele lepsze, bo IP można sobie schować.
O.
A ty skąd wiesz?
<laughs> Bo to, a myślisz, że skąd wiesz? Wyczaił.
<laughs>
No.
No, Kati, przynajmniej 9 osób masz, elegancko.
Przecież mówił, że miał.
No.
To już fame.
Także tego.
No.
Fajnie.
Mama, tata, babcia.
Tak, mój pies, mój chomik.
Pies.
Pies, kot, chomik, to...
Synowa.
Tak. <laughs> Cała rodzina są bardzo dumni z tego, co robię w życiu.
6.
Srać.
Blok.
Cześć.
6.
Jakby to Japończycy powiedzieli dziane.
Dobra.
O, kwaśny, nie odpalaj się.
Jak właśnie.
Aż się boję, co tu się będzie działo.
<laughs>
Dlatego. <laughs> Dobra, nieważne.
Dawaj, kuźwa, ja się będę zastanawiał, o co chodzi.
I dobrze.
Nie, bo stream jest włączony, to lepiej może nie.
No, no, no.
Ej, dawaj, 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 najwyżej bana będzie.
Nie, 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 nie chcę bana.
Nie, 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 nie.
Ja lubię swoje konto.
Nie, nie chcesz.
I cyk! Niedozwolone słowo.
Nie, bo ja nie chcę już wyjść z serwera. Ja się potem łączę przez pół godziny. Nie mogę.
Palić. Nie powiem kogo.
I boli, tak. Boli.
No to trzeba po prostu w jakiś grzeczny sposób to wyjaśnić.
Szybko.
Sobie to wyjaśniajcie między sobą, tak? Na prywatnych tam wiadomościach, tiruriru.
Ale co?
Co?
Co mają wyjaśniać? Wszystko wyjaśnione, kwaśny.
Nie wiem, ja nie wnikam. Dobra, to jeszcze raz. Nara, cześć.
No, elo.
Dobranoc.
Dobra, to ta...
Wiedziane.
Czekaj, jeszcze raz. Jak się nazywał?
Dziane!
Dobra.
Ja, nie?
Weźcie, bo się zżyga.
Ja pierdolę.
<laughs>
To dobra, pozdrowienia dla kwaśnego Yetiego i dla Yetiego, a was to pies tam gania.
Czemu mnie?
Dziękuję bardzo.
<laughs> No kurna, pisać do was, a to
Dziękuję bardzo.
Też cię pozdrawiam, buźka, ciao.
nawet
Pozdrowienia od Czekowskiego. Wypadł.
no.
Dziane.
Dziane!
<laughs> Jezu.
Ale przepraszam, ja ci zaraz tutaj tego tiruriru, no.
No.
Ale jakie tiririru? Ja sobie wypraszam.
Dobra, mężu, cicho bądź.
Home.
Aha.
D.
Aha.
Kati, czy ty to słyszysz?
Mhm.
Nie powiem.
Ja mam być cicho.
No.
Nie no, możesz być głośny, możesz gadać, rozmawiać ze mną coś.
No, nie wiem, nie wiem.
Nie lubię być głośno.
Zastanowiłabym się dwa razy najpierw.
O! O!
Ej, chilla!
To z Czekowskim byś się dogadał idealnie.
Kim?
Chilla. <laughs> Z
Z
Ze mną.
kim?
Czekowskim.
A.
Dzięki, nie.
Ja nie mogę, ej. Kiedy ktoś jest tak mało ważny, że nawet nie warto go znać. Smutas. Dobra. Czekowski, pytanie do ciebie za 100 punktów. My później jeszcze będziemy robili ten most, czy nie?
Chyba tak, ale nie wiem. Przemyślę.
To jak będzie chwila, to najwyżej się za to trzeba wziąć, żeby to jakoś wyglądało. Bo będzie. To w ogóle inne pytanie jeszcze jedno. Ty będziesz streamy robił, czy nie? W końcu.
Tak, ale to jak co, wszystkie pytania mi napisz na prywatnym.
Dobra, dobra. Dobra.
Kwaśny!
To do zobaczenia. No, no, dziane.
Dziane!
Kwaśny kupsko mi zrobił.
To nie ja.
Dobra.
Ale to jest mój ulubiony blok.
Jak ci kupsko zrobił?
Szybko.
Szybko, zamienił mi różowe bloki na gówno.
On tak umie, wiesz, tak
Obsrał mi dom. Szkielet mnie jeszcze nawala.
zasrany.
No.
Om.
Dziane.
Szkielet! Nie ty.
Om.
No. Powiedział, że jesteś mało ważny.
Kto tak powiedział?
W sensie nie do Czakowskiego.
No i dobrze.
Słyszałeś? Słyszałeś to, Czak? Ej, ty!
Ja?
Katie jest tylko
Czak! Nie odpowiada mi.
jeden.
Czemu mi nie odpowiada? Ej.
Ale się nabrzydynkoliłem.
I wtedy słoik pękł.
<laughs>
Ale się nabrzydynkoliłem. Tym absyntem.
Ale gówno.
No, solidne. Nasrał mi w środku.
Bardzo ładne.
Dzięki.
Zachwalasz jego kształt?
Tak, tylko mi trochę ekran się tak, bo wypiłem ten absynt, co dostałem od ciebie.
No.
Dwie butelki. Tak.
No, ma być słoneczko. Czaka nie... Ej! Nie słychać cię.
Tu.
Wiem.
O, dlaczego?
Mikrofon.
A, to mówiłam, że tamten powiedział, że jesteś mało ważny.
Wiem, dlatego już się nie odzywałem, nie? Że jakby miałem takie och.
Biedny.
Nie rób tak.
<laughs> Ja przyrzekam.
Ci myślę.
Zobaczysz, jaki to jest content.
Ale ja nie chcę być znana z tego. Oplułam się. Nie chcę. <laughs> Mamo, to nie tak.
Boże, czemu to jest takie drogie?
Ej, popatrz sobie na live'a.
<laughs> Nic nie robię.
Co Katie robi?
<laughs> No ale naprawdę to była 2 sekundy, no. 3 może i tyle. I nic nie było.
Tyle wystarczy.
No nie! Ja kończę. Kończę, żegnam. Żegnam.